Formy płatności to jest najważniejsze, co musimy mieć na swoim sklepie, dlatego że 81% osób badanych, jeżeli nie znajduje swojej metody płatności, którą ma ulubioną, czy to będzie Google Pay, czy to będzie Blik, czy będzie to PayPal, po prostu zostawia koszyk, jeżeli nie znajdzie tej metody. Zatem dany operator płatności musi mieć wszystkie metody dostępne na rynku. Polacy najchętniej płacą szybkimi metodami płatności, no i tutaj zawsze przodował Blik. Natomiast powoli przechodzimy już w tą fazę taką odroczonych płatności i tutaj zaczynamy przodować w odroczeniach. Natomiast dodatkowo przychodzą już też możliwości rozłożenia sobie płatności na raty. Płatności na raty cieszą się absolutnie coraz większym zainteresowaniem, ze względu na to, że po pierwsze jest możliwość wybrania rat 0%, czyli płatnik nie ponosi dodatkowych kosztów za to, że rozkłada sobie dany zakup na raty, a też jest to bardziej bezpieczna forma korzystania z płatności online. Przedsiębiorcy są bardzo otwarci na zmiany, bardzo lubią zmniejszać sobie kroki dokonywania płatności, tak aby ich konwersja była wyższa.